Pierwszy turniej piłkarski Muzeów Krakowskich odbył się 10 lat temu. Z każdym rokiem w imprezie bierze udział coraz więcej drużyn.
Ze sportowego punktu widzenia oczywiście dyskusji nie ma, jest fajna i z rekreacyjnego, ale przede wszystkim z integracyjnego. Ludzie mają okazję się spotkać, porozmawiać, poznać, ba i odnowić przyjaźnie, jeżeli takie kiedyś były. Moim zdaniem idea fantastyczna i zasługująca na wieczną kontynuację.
My bierzemy od samego początku. Najpierw na trawie, pamiętam, wystawiane były z tego, co oczywiście z historii wiem, dwie drużyny nawet z naszego muzeum. No później sukcesywnie w każdym razie startowali.
Zawsze towarzyszą emocje. Jak chce się wygrać, a idzie jak po grudzie, to są duże emocje.
Wszystkie drużyny są mocno zaangażowane emocjonalnie, a o nienagannym poziomie gry świadczy
Świadczy o tym poziom mojego spocenia, kolegi również, że jest nas dwóch, a ciężko jest nadążyć za akcjami. Naprawdę fajnie grają w piłkę chłopaki, widać, że to jest dla nich bardzo ważny turniej.
Poziom, no wydaje mi się, że jest lepszy niż poziom wzrasta z każdym rokiem, jest dużo lepszy niż w zeszłym roku, to na pewno, na 100% uznaję, że jest lepszy.
10. jubileuszowy turniej odbył się pod patronatem Jerzego Dobrzyckiego.
Oczywiście ten 10. turniej jest poświęcony pamięci pierwszego dyrektora, można powiedzieć twórcy Muzeum Historycznego Miasta Krakowa. Muzeum zresztą, Muzeum Historyczne było inicjatorem tych turniejów, które się rozpoczęły w 2005 roku. W tym roku jest 10. turniej. W tym roku też realizujemy projekt wystawy przypominającą postać Jerzego Dobrzyckiego. To jest postać ważna nie tylko dla muzeum, ale i dla Krakowa.
Zwycięzcami jubileuszowego turnieju zostali przedstawiciele Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie. Gratulujemy!
No to pierwszy nasz największy sukces w naszej karierze muzealnej.
Bardzo lubimy te przyjazdy. Jesteśmy tu trzeci raz i myślę, że jeżeli Muzeum Historyczne będzie chciało nas zapraszać, to będziemy przyjeżdżali tu zawsze.
Nie ma emocji, które powodują, że mamy żal o to, że puchar odjeżdża z Krakowa, tylko w jakimś sensie cieszymy się, że ten turniej jest na tyle atrakcyjny, że ściąga tutaj również przedstawicieli muzeów z innych miast oraz, jak już mówiłam, spoza Polski. I mam nadzieję, że będzie to tak samo wyglądało w kolejnych latach, że raz odświeżymy wizerunek muzealnika oraz że sprawimy, że sami nawiążemy zupełnie nową nić współpracy. Także zapraszamy chętne muzea za rok.